Hej, jeszcze przed obejrzeniem odcinka chciałbym przypomnieć, że bez obejrzenia poprzednich odcinków serii y, możesz nie zrozumieć większości rzeczy, więc jeżeli nie oglądałeś, to polecam y, zajrzeć. A teraz już zaczynamy z odcinkiem, który wygrał ankietę. Cześć, witam Cię w nowym odcinku serii Jak zrobić Discord bota w Pythonie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić slash komendy. No to te komendy po slashu, co Discord wprowadził już kilka lat temu, ale jakoś dwa lata temu. E, nie było te, o tym odcinka ogólnie. Ostatnio też nie było odcinków, ale wracamy e, i właśnie można zacząć. Tutaj mam przygotowane taki podstawowy skrypt, taki żeby tylko odpalał nam bota. Jest, jest odpalony bot, można go zamknąć i można się przyszykować do pisania. Yy, Pierwsze, co by się przydało, żeby zrobić, to zrobić skrypt, który na początku, jak się włączy bot, to zasynchronizuje nam wszystkie yy, komendy, właśnie yy, te slash komendy. Ponieważ właśnie dodali coś takiego, że jak masz slash komendy, to musisz je zasynchronizować z albo ze wszystkimi serwerami, czyli global, albo z jednym danym serwerem, tam wypisujesz I D. Ja pokażę, jak to zrobić globalnie. No a jak będzie ktoś chciał sobie zrobić tylko na jeden serwer, to jakoś sobie poradzi. E, więc najpierw dajemy try, żeby spróbowało i jak wywali nam błąd, to żeby nie, nie wywalało nam całego programu. Weźmiemy to synced i dajemy await client kropka try kropka sync. I ta funkcja nam zwraca różne tutaj argumenty i przede wszystkim właśnie synchronizuje te rzeczy. E, następną rzeczą to nie wiem, można napisać printa, że to się wykonało. Synchronizowano. Tutaj możemy dać len sync. I wtedy będziemy wiedzieć, ile komend nam dokładnie synchronizowało. I jeszcze dajemy, jakby się nie udało tego zrobić, żeby nam wypisał błąd.
No i tak właśnie wygląda skrypt od synchronizowania. Raczej nic tutaj nie będziemy dodawać, więc można przejść do komend. A jeszcze można w sumie tylko odpalić i zobaczyć, czy tutaj napiszę. A nie napiszę, no czy napiszę, że zero, bo jeszcze nie ma żadnej komendy, więc można przejść do tego, żeby to napisać. Więc żeby to zrobić, to można to po prostu yy, tak jak normalną komendę prawie, tylko że normalnie jak robiliśmy zwykłe komendy, to robiliśmy client kropka command, a tutaj dajemy kropka try kropka command. Yy, I to dzięki temu będziemy mogli tutaj wpisać yy, nazwę tego, tej, tej, tej komendy. Nie wiem, my to nazwiemy test. I jeszcze trzeba dać description, czyli opis tej komendy, który się pokazuje właśnie w, ten, w Discordzie, jak używamy tej komendy. To będziemy dali, nie wiem, opis fajny. Nie wiem, co wymyślić. I następnie możemy już utworzyć funkcję asynchroniczną. Zresztą nazwę test. I dajemy jako pierwszy argument to interakcję. To jest takie C T X, jakby ktoś pytał, i, i dajemy, że to ma się równać discord kropka interaction typem. Używamy właśnie, odnosimy się do interaction, e, kropka i albo możemy i możemy napisać, żeby, żeby odpisał naszej komendzie, czyli response odpowiedzieć, kropka send message. I tutaj możemy dać, cośmy chcieli, żeby wysłał. Możemy wysłać hejka i to powinno nam już działać. Możemy odpalić. Jest i napisano nawet, że synchronizowano jedną komendę. Komendę, więc można spróbować, czy działa tutaj. Jest. Pokazało nam się test, opis fajny i napisało nam hejka. Jedną z fajniejszych rzeczy, co można z tym robić, to dawać różne argumenty też w tych slash komendach. I żeby było nam łatwiej i przyjemniej pisać, to ja bym jeszcze zaimportował dwie rzeczy. Bym zaimportował z Discord import app commands. Niby mamy to już zaimportowane tutaj, żebyśmy musieli tylko dodać kropkę, ale tak będzie przyjemniej się pis e, przyjemniej pisać. I z discord kropka app commands import choice, czyli wybór. I to tak samo mo- <laughs> mogliśmy po prostu z tego tutaj pododawać kropki, ale to zaoszczędzi nam dużo y, znaków w kodzie, więc ja tak lubię robić. Mm. I skoro tutaj mamy to skopiowane, to już pokazuję, co robią, co robi te choice, bo tego jeszcze pewnie yy, nie było. A więc yy, pierwsze co, czy weź, weźmiemy po prostu yy, to tutaj, to nazwiemy wybór przez o i tutaj możemy nazwać to wybierz. Tak będzie się nazywać ta komenda. Opis, no chyba nie ma co zmieniać tego opisu. Yy, I teraz yy, sprawa wygląda następująco, że potrzebujemy jakby opis tego, yy, znaczy danego wyboru, bo będziemy właśnie mieli kilka argumentów i będziemy wybierać spośród yy, danych yy, opcji te argumenty. Yy, więc opiszemy jakiś pierwszy argument, nasze argumenty. Powiedzmy, że będziemy chcieli mieć kraj i nie wiem, przedział wiekowy, yy, żeby sobie wybrać. Więc dajemy app commands kropka describe i dajemy tutaj argumenty, których będziemy używać. Ja dam lang albo lang po prostu, jak skrót od language i dam, że wybierz język i teraz przecinek tutaj po cudzysłowiu i następny dam, nie wiem, wiek równa się wybierz. I skoro to mamy, to następne to przydałoby się właśnie utworzyć tą listę tych, tych opcji do wybrania. Więc dajemy app commands kropka choices, czyli wybory. I uwaga, otwieramy nawias i w tym nawiasie dajemy, przypisujemy do tego lang, przypisujemy listę, taką, otwieramy po prostu te kwadratowe nawiasy i żeby ładniej to wyglądało, to po prostu dajmy enter. Odpaliło. Yy, damy enter i teraz właśnie używamy tego choice i właśnie specjalnie do tego tutaj to zaimportowałem, bo inaczej to bym musiał robić coś takiego.
I to jednak trochę więcej miejsca zajmuje, tym bardziej, że będziemy mieli trochę tych wyborów. Więc otwieramy tutaj nawias i dajemy pierwszy argument name równa się i nie wiem, dajemy polski, przecinek, dajemy wartość. Tutaj akurat jakoś dużo nie ma znaczenia, więc dajemy jeden, po prostu będziemy jechać jeden, dwa, trzy. Dajemy przecinek, enter i następny. To, to nie ma sensu, ale będę pisał po polsku, nawet angielski. No, to tylko pokazowo ma być. I nie wiem, polski. No i trzy. I tutaj już na końcu nie potrzebujemy tego przecinka, ale potrzebujemy to zamknąć. Więc dajemy ten nawias i tu dajemy przecinek. I następny argument, bo tutaj mieliśmy te lang od języka, ale mamy jeszcze ten drugi tutaj argument. I dajemy tutaj właśnie ten wiek. I robimy dosłownie tak samo, czyli otwieramy kolejny nawias taki. Też zrobimy trzy wybory. No i nie wiem, nie wiem, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden powiedzmy i dwadzieścia jeden plus. I jak tutaj mamy wszystko fajnie pozamykane, to jeszcze dajemy, nie wiem, co tutaj się stało. O. I tak jest super i powinno nam wszystko działać, tylko tutaj trzeba jeszcze do tej naszej funkcji, gdzie deklarujemy ją, dodać te argumenty. Dodajemy je po prostu dodając przecinek po tym interaction i dajemy właśnie ten lang równa się, dajemy choice, hop, int, e, nie, nie równa się, tylko e, dwukropek, że po prostu dajemy te lang i dajemy dwukropek, że ma być tego typu. Nawet chyba nawet nie trzeba tego robić, ale nie wiem w sumie. A tak działa. Mm, wiek tak samo to jest Int. Mm, raczej jak w tym value będą, nie będziecie mieli y, właśnie liczb, tylko y, stringi, to tutaj będziecie musieli dodać string str. I to tak samo z floatami i innymi. Więc dlatego to tutaj to jest. I skoro dodaliśmy te argumenty, to jeszcze zrobimy, żeby wysyłał, co wybraliśmy. Dajemy f i dajemy lang, kropka, no i tutaj mamy ten name. Stąd bierzemy ten argument wybrany, name i dajemy to drugie wiek name. I to wszystko powinno nam działać. Coś pokazuje mi błąd. Nie wiem czemu. A właśnie. No tutaj int musi być. Synchronizowano dwie komendy. I teraz trzeba poczekać, bo właśnie ja mam to na, że na globalny komendy się robią, że w innych, na innych serwerach też mogę tego używać i trochę to zajmuje, żeby, o, żeby się ogarnęło wszędzie. E, więc tutaj wybieramy męski wiek, hop, enter, no i wszystko nam śmiga. Nie wiem, czy możemy tak wybrać i wszystko śmiga. Do tego jeszcze można dodać, żeby te wybory były opcjonalne, że na przykład nie musimy tego wieku zaznaczać. I żeby to zrobić, to importujemy bibliotekę typing, tam moduł typing, nie wiem, czy to biblioteka w sumie się zalicza do tego, ale no, bierzemy to i jak mamy tutaj właśnie w tym, tym, tej funkcji, gdzie mamy te argumenty, to przed tym typem, w sensie w typie ogólnie tych argumentów, przed choice dajemy właśnie typing, kropka, i właśnie chcemy, żeby to było opcjonalne, czyli optional, i dajemy kwadratowe nawiasy i w środku dopiero te choice. Ale to, to ja dałem do yy, nie do tego, co chciałem, bo ja chciałem do, do wieku. Hop. Wyłączymy, włączymy. Niech się synchronizuje.
Nie to. Wybierz. O, i jest. Lang polski i jest dodatkowo, że możemy, ale nie musimy. Tylko teraz <laughs> pojawia się problem, że jak nie wybierzemy drugiego, to nie napisze nic, bo powinien mieć e, to. E, więc no to to ja można ifami jakoś obejść albo w inny sposób. <laughs> E, nie chcę mi się za bardzo teraz w tym, test- e, w tym siedzieć, bo jeszcze bym chciał pokazać jedną rzecz. E, czyli e, na przykład, żeby było można wybrać użytkownika albo rolę z tej komendy, bo tak to tylko z jakiejś listy utworzonej będziemy mogli to robić, a tak to właśnie jeszcze by się przydało, że można rolę zaznaczyć albo właśnie użytkownika. I żeby to zrobić, e, może już w tym teście to zrobię, bo tutaj już jest trochę zapchane, więc dajemy to describe. Chociaż chyba nawet nie musimy, ale no, ale wolę dać. E, wezmę tylko to describe. Będzie będzie rola, użytkownik. Wybierz rolę, wybierz e, nie wiem, członka. E, jest ten test i dajemy tutaj właśnie te argumenty, które potrzebujemy. I naszym argumentem będzie e, rola. I dajemy, że to ma być typ. No i właśnie to nam załatwia robotę. Dajemy discord kropka role. Potem przecinek, jeszcze ten user, user, dwukropek, discord, member. I tu nam napiszę, nie wiem, dodano ro, rolę członkowi user dot name. I powinno to działać.
No, więc testujemy. I test. Rola. I są tutaj moje wszystkie role. To jest jakiś stary serwer, jakiś mam tu rolę, nie wiem, mogę p- Jesteśmy w dwójkę tu. O, jest. Dodano rolę P L członkowi, członkowi, e, <laughs> test pod poradnik. O. No to fajnie. E, jeszcze nie wiem, można dodać coś innego. No ale to do tych samych. E, tutaj można dodać. Nie, to nie tu. Powiedzmy, nie wiem, co można tutaj dodać. No można w sumie wszystko, można też e, dodać liczby. No można po prostu liczby dać na inta, e, nie wiem dokładnie, czy coś nie tak. E, jest nasz int i oczywiście można też do tego dać e, typing optional, żeby to nie było, nie ten, bez, żeby to nie było e, przymusowe, tylko opcjonalne. I jeszcze się nie zaktualizowało. No, tutaj trzeba dodać jeszcze. Jeszcze tutaj trzeba dodać to samo, czyli liczby. Ta sama nazwa. E, I opis do tego. Jest liczba. I teraz powinno działać. Wcześniej to się nie dodało, bo nie, nie miało e, jakby opisu, co robi dany, dany parametr. O, i teraz wszystko błagam. Można, nie trzeba pisać sobie liczby. Wszystko fajnie, więc to by było na tyle. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Hej!